No próbuj, zobaczymy, co to będzie.
Będzie decydował.
No tak. Siema. Wracam sobie do auta. No stoję ogólnie tutaj pierwszy do wyjazdu praktycznie. No i taka niespodzianka. Stoi sobie Skaniusia. Widzicie to? Jak go podprowadzili? Siedzi na mojej naczepie. No jestem ciekawy, co to z tego wyjdzie. Centralnie siedzi na mojej naczepie, nie? Ale to nie jest wina kierowcy, bo kierowca ma lustra poskładane. Tylko wina podprowadzającego. Bo zawsze kierowca, wjeżdżając na prom, patrzy na tego, co podprowadza. No także ciekawe, co to z tego wyjdzie. Takiego przytulenia jeszcze, kurde, nie widziałem na promie.
Czy wpornik, czy lakier spęknięty?
Aha. Ale to o co przyłożyłeś tutaj o ten?
<clears throat> Nie wiem.
Nie wiesz. No ale tak cię wprowadzał.
No.
No i słuchajcie,
Ja tak nie wjechałem, tak?
najlepsze jest to, że z Leszkiem tutaj rozmawiałem, bo byliśmy w kabinie. Ja już byłem prędzej. No i przychodzi Leszek do kabiny i mi opowiada właśnie, że jak go podprowadzili, pokazał mi zdjęcia. Tylko nie było widać mojego samochodu na zdjęciu. Ja mówię, no to się chłopak zdziwi, jak wejdzie rano do samochodu. To by kuźwa pomyślał, że to będę ja. No ale mówię, to nie jest wcale wina tutaj kierowcy Leszka, tylko tego, co podprowadza, nie? Tak wcisnął, tak jak wam już pokazywałem, widzicie, no siedzi całkiem izoterma na mojej naczepie, nie? Raczej będę musiał, wiesz co, chyba się cofnąć, bo jak ruszę do przodu...
No niech oni teraz myślą, ja to pierdolę.
No właśnie. No to zresztą ich wina będzie. No także takie widzicie <laughs> przygody. No ale mówię, ja czekałem w kabinie, przychodzi Leszek i mi tutaj, bo się wnerwił i mi opowiadał właśnie, jak go podprowadzili pod samochód. I tak były zdjęcia właśnie tak stąd, nie Leszek robiłeś?
Tak, tak.
No i ja samochodu nie wiedziałem, że to jest mój. Widziałem, że DAF, no ale kurwa nie myślałem, że mój. O, jest i winowajca. Jest i winowajca, proszę bardzo. Jak pan podprowadza? Co to jest?
No nie tylko ja.
No? Jo!
Ja patrzę, Kurwa na człowieka, no bo stoi i stał z lewej strony, nie?
No tak. No to będzie ciekawa przygoda teraz.
Oby nic się nie stało, bo ja lusterko nie będę tak zgłaszał.
Oby. No, dokładnie. No dobra, zobaczymy, co to będzie się działo. No więc tak, rozpoczęcie pracy. Wpisz kierowca. Kraj rozpoczęcia PL. Ok. Co tam, Lesiu?
Jak ja dam kurwa w bok, to mój samochód wyjdzie znaczy ten kołami na ciebie, ramą, prawda?
No też mi się tak wydaje, nie?
Bo on się wychyli i pójdzie na ramę, rama pójdzie w lewo.
Chyba że tak jak jesteś, żebyś cofnął, jak masz miejsce. On mówił, że cofniesz do tyłu. Raczej no cofnąć tylko do tyłu. Ma tam miejsce, żeby pojechał?
Ale musiałbym koła tak skręcić, bo jak ja w tej chwili jestem, to wbijam się w ciebie.
No właśnie.
Tak? Muszę delikatnie, żeby wiesz, chociaż trochę odeszło, tak?
No. No próbuj. Zobaczymy, co to będzie.
To będzie decydował.
No tak. Dobra. Dobra, będzie. Lesio będzie cofał. Zobaczymy, co to będzie.
Weź 10 metrów do kurwa z
Jedyna teraz opcja właśnie, jak się cofnie. Jak cofnie i złapie tutaj trochę odstępu, no to wtedy max kołami w lewo i do wyjazdu. Widzicie, my tutaj pierwsi stoimy, to znaczy no ja stoję pierwszy. No ale ja nie ruszę, bo klamry pozrywam. Jak ja bym teraz ruszył, no to by było po klamrach. No widzicie, tu centralnie auto stoi na mnie. Dobra, patrzymy, co to się będzie działo teraz.
Weź koła prosto i delikatnie.
Klina chyba ma pod kołem, bo nie może cofnąć.
Czekaj. Ja mówiłem, żeby wyjął klina.
<laughs> Nie wyjęli klina. No, nie może ruszyć. No zobaczymy, co to się będzie działo.
Klin wyjęty, możesz jechać.
Drzwi zamknij!
Jeszcze, jeszcze. Jedź, jedź, tak.
Stój! Górą idzie, nie, stop!
O, dobra, teraz tutaj jedź. To jedź. To.
On już ruszył?
Troszkę tak. To jedź teraz.
Daj w tą stronę teraz troszkę.
Jak on teraz pociągnie do siebie, on mi pozrywa bok. Niech kombinują, oni tu podprowadzają. Tego jeszcze nie grali, żeby góra zaczęła zjeżdżać, a dół stoi.
Ej, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra, stop, stop. Schowaj lusterko. I teraz ja wam pokażę i razem ruszacie. Ty lekko tu, a ty prosto. Ty możesz nawet, ty możesz lekko w tamtą stronę.
A!
Ty lekko tam, weź koła.
Jesteśmy rozdzieleni. Syjamskie bliźniaki się rozdzieliły. Teraz wyjdziemy tylko zobaczyć. A wyjdę zobaczyć tylko. Nie, nie, żeby jak co, to żeby było na promie. Lustro. Tylko o co tym lustrem tam przyhaczyło? Nie, to chyba jest wszystko ok. A z grubsza widać, że się nic nie stało. Dobra. Rozłoży lustro. Lustro! Lustro! O, już ci zaraz zrobię, a nie pamięta. Dobra. Mamy. Wyjedziemy do przodu. Zobaczymy teraz na spokojnie, co tu się odtrąbiło. Ale raczej wszystko jest ok. I taka to przygoda. Jest wszystko ok.
Wszystko okej, Lesiu! Wszystko w porządku. Dobra, pozdrowienia, Leszku! No trochę tutaj widać, narożnik ma przydarty, widać o którąś moją klamrę po prostu naczepa poszła. Siema! Patrzcie, kto jedzie, ekscelenty! Ekscelencioki. Dobra, Lesio wysiada. Na razie, Lesio! Lesio! Do zobaczenia! Dobra. Najważniejsze, słuchajcie, wszyscy cali zdrowi, nic się nikomu nie stało. Ale zobaczcie, jaki to kurde zbieg okoliczności, jaki przypadek, że siedzę sobie w kabinie, przychodzi <laughs> ziomek do kabiny i opowiada mi, <laughs> jak to go podprowadzający wprowadził na minę, że stoi na naczepie drugiego jakiegoś kierowcy. No i mówię, no kurde, no Dafa widziałem, no ale nie byłem nawet, no wiecie, no taki kurde zbieg okoliczności, że akurat siedział na mnie. No ale spoko. Udało się wyjechać. Nic się z samochodami nie stało. Ten jeszcze bardziej mógł ściąć, kuźwa, tą osobówką. Tak jest. No i tak to, kochani, wygląda. A teraz do wyjazdu z portu. Ja się pchasz, ty nie ty. Nie tą Skodą, tylko tutaj z boku już się kuźwa Grudziądzak wyrywał oczywiście. CG. Fiatem. Duplo. No dobra. <laughs> Jedziemy. O, widać tutaj. Patrzcie, jedzie. Jedzie Jasiu. Lesiu. Leszek wyjeżdżał. Lechu. Jak to się przedstawił w kabinie, <laughs> siema, Bartek, Lechu. <laughs> I gadka, szmatka i właśnie patrzy coś taki zdenerwowany. O, mówi, że jakiemuś chłopakowi <laughs> na naczepie siedzi. A tu kurde, przychodzę do samochodu, a to okazało się, że siedzi na mnie. No, no ale spoko. <laughs> Dobra, śmigamy do domku. Do później, trzymajcie się.